Białowłosy, hej, białowłosy! Białowłosy!
Nazywam się Geralt. Czego potrzebujesz?
Te twoje włosy, ta blizna i ta mina są wspaniałe.
Chcesz ode mnie czegoś konkretnego? Czy po prostu podziwiasz moją urodę?
Podziwiam, podziwiam i pragnę. Taki groźny, taki męski, kwintesencja majestatu męskości.
Jeśli to ma być próba umówienia się ze mną na wieczór, to nic z tego nie będzie.
Na wieczór to niemożliwe. Do portretu potrzebne będzie światło dzienne.
Jestem.
Och, w takim razie ruszajmy. Przy odrobinie szczęścia zdążymy akurat na najlepsze światło. Wyjdzie nam doskonałe chiaroscuro.
Chodźmy. Czego się nie robi dla sztuki?
Lepiej jedźmy konno. Będzie szybciej i odrobinę wygodniej. Mój obraz Synogarlica nad łanem burzanym wisi w książęcym pałacu.
Kuroliszek, którego upolowałem, też wisi. Wypchany. Niewykluczone, że łanem burzanu.
Miałem kiedyś pędzel z piór kuroliszka. Był doskonały do nakładania tempery, ale straciłem go. Kot mi go zwędził.
Po co kotu pędzel?
No, do malowania przecież. Mówiłem, że to był doskonały pędzel i drogi.
Jak to? Kot maluje obrazy?
Obrazy? Marne chałtury. Potrafi tylko kopiować bardziej utalentowanych od siebie.
Zaraz. Kot?
Henri de Toulouse Van Cott. Nic dziwnego, że o nim nie słyszałeś. To podrzędny pacykarz i bezczelny. Dalej pójdziemy pieszo. Wielmożni państwo, przepraszam, że się ośmielę. Czy nie widzieliście tu w pobliżu zestawu farb i pędzli malarskich?
Eugenio? Zdaje się, że ten człowiek czegoś od nas chce.
E, farby, wielmożni, farby i pędzle. Miałem tu przygotowane.
Z całą pewnością nie widzieliśmy tu żadnych narzędzi rzemieślniczych, mój dobry człowieku.
Jakiś problem?
Wielki. Nie mogę przecież malować bez farb. Jestem skończony, skończony.
Chyba że ty byś je znalazł?
Nie masz ze sobą żadnych innych farb? Nic, czego mógłbyś użyć w zamian?
No wiesz co? Mam robić szkice węglem jak zwierzę?
Ech, zaraza. Mówisz, że zostawiłeś się w tym miejscu?
Tak, dokładnie właśnie tutaj. Miałem tu wszystko pięknie przygotowane.
No dobra, poszukam.
Uważam, że to życie naśladuje sztukę, a nie odwrotnie.
Racja, Fingalu. Weźmy na przykład barona de Cordel.
Odkąd obejrzał to nowe przedstawienie, <laughs> ciągle próbuje się bratać z chłopstwem.
Plama z farby.
I wszędzie szuka jakiegoś złotego rogu.
Śmierdzi terpentyną jak sto nieszczęść. Ślady stóp. Wyraźne, ale bardzo małe. A, jest i kolejna plama. To chyba dobry trop. Tutaj też kapnęła farba. Nekery? To chyba one ukradły farby. Ale po co? Farby. Te przynajmniej wyglądają na nienaruszone. Mogę je zanieść malarzowi.
Mam twoje rzeczy.
Świetnie! Gdzie były? A, e, tylko tyle znalazłeś? Było tego więcej.
Trzeba było lepiej pilnować swoich rzeczy. Dobrały się do nich nekkery. Po śladach farby trafiłem do ich jaskini. Użyły twoich przyborów do namalowania fresku na skale. To była, zdaje się, scena batalistyczna.
Żartujesz? Przecież to niemożliwe. Nachlapały na ścianę i tyle. No nic, ważne, że ocalały podstawowe kolory. Ruszajmy. Czekając na ciebie, wypatrzyłem lepsze wzgórze. Całe szczęście, że pogodę mamy dobrą. Światło jest idealne, absolutnie.
Długo potrwa malowanie twojego dzieła?
Najwyżej sześć godzin, na dłużej i tak słońce nie pozwoli. Ale ten czas szybko nam minie. Utniemy sobie pogawędkę.
W takim razie użyję eliksiru. W letargu czas faktycznie szybko mi upłynie. I to bez konieczności pogawędki.
Nie, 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 nie. Potrzebna jest odpowiednia poza, mina, żywe, przenikliwe spojrzenie. Letarg jest wykluczony.
Mógłbyś wtedy nazwać swój obraz Wiedźmin leżący bez zmysłów wśród łanów burzanów.
Żartujesz, <laughs> dowcipny Wiedźmin.
Pocznij. To tutaj?
Tak, doskonały widok. Najlepszy. To będzie doprawdy idealne tło dla naszego dzieła.
Faktycznie. Ładnie.
Ciekawe, czemu nikt tu nigdy nie przychodzi. No nic, zastanów się, w jakiej pozie chcesz być uwieczniony.
Mm, pomyślę.
No dobrze, wszystko gotowe. Możemy rozpoczynać. Czy wiesz już, jak będziesz pozować?
Będę siedział na koniu. Niech poczciwa płotka też zostanie uwieczniona.
O tak, koń to doprawdy doskonały pomysł. Ale byłoby lepiej, żebyś dosiadł mojego Aleksandra. Od lat jest nauczony pozowania.
Później domaluję jakiegoś pokonanego gryfa. A teraz, proszę, głowa dumnie do góry. O tak, pierś podana do przodu. No do przodu, śmiało. Pęciny napięte. Napięte, powtarzam. Czy koń mnie słyszy? Mogę zaczynać. No chyba że życzysz sobie jeszcze zmienić pozę.
Zaczynaj.
A teraz, jeśli łaska, przybierz proszę tę minę, no wiesz, tę, którą miałeś, kiedy ci zaproponowałem pozowanie. Dobrze? Tę minę, jak ja to... Aha, wściekłego, trykającego muflona. Dobrze. Tak, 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 tak. Mamy to mamy. A, a teraz się nie ruszaj.
Długo jeszcze potrwa to malowanie?
Niedługo. Całkiem niedługo. I tak tracimy już światło. Nie, nie zmieniaj proszę ułożenia głowy.
Postaram się. Postaram się też pamiętać, żeby nigdy nie wierzyć malarzowi.
Gryf?
Tak, wiem. Domalujesz go później.
Bogowie! Gryf!
Uciekaj i schowaj się.
O mamuniu moja! Mamuniu! Aaaa! Czy już jest bezpiecznie?
Tak. Już nic ci nie grozi. A dla mnie jest jasne, czemu nikt tu nie przychodzi. To terytorium łowne gryfa.
Mamuniu moja, wystraszyłem się na śmierć.
Nie przesadzaj, nie na śmierć. Żyjesz, bo wybrałeś sobie Wiedźmina na modela. A co z twoim obrazem? Cały?
Cały, ale nie, nie mogę ci go teraz pokazać. Nigdy nie ujawniam niedokończonych płócien. Będziesz mógł go obejrzeć jutro o tej samej porze. Zostanie wystawiony na rynku.
O, ojej, ależ to ogromna bestia. Uwiecznimy go na obrazie?
Tak, dodajmy go. To ścierwo może nam posłużyć za rekwizyt.
Wyśmienicie. O, ciekawa paleta barw, proporcje i te tekstury. Tak, będzie pasował. Chociaż... Hmm, domaluję go później w moim atelier. Widziałem dobrą ilustrację w encyklopedii Maxima Mundi, a ten jest jakiś taki, ja wiem, strasznie pocięty. Dobrze, niech będzie. Tyle mi wystarczy. Detale, tło dopracuję sobie potem, w wolnej chwili. Zresztą i tak tracimy już światło. Oto twoja zapłata za pozowanie. No i dzięki za ratunek. Ocalając mnie, ocaliłeś sztukę. Ocaliłeś też swój wizerunek dla potomności.
Coś mi się kręci w głowie.
Witaj.
O, jesteś! Witaj, Wiedźminie! Nie mogłem się doczekać. I co? I co? No proszę powiedz, jak ci się podoba nasz obraz?
Nie tak to sobie wyobrażałem. I całkiem dobrze pamiętam, że pozując, miałem na sobie ubranie. Inne szczegóły też się nie zgadzają.
Ale jak możesz? Przecież namalowałem cię bardzo korzystnie. Obraz przyciągnął wielu widzów i wzbudził naprawdę niemałe zainteresowanie.
Właśnie widzę. Dam ci radę. Na przyszłość uprzedzaj o swoich zamiarach. Następny model może być mniej tolerancyjny.
Och, taka szkoda, że ci się nie podoba.
A może chciałbyś kupić ode mnie ten obraz? Zważywszy na naszą znajomość, niech stracę. Sprzedam ci go po specjalnej cenie.
Czemu nie? Całkiem ciekawa pamiątka. Chociaż ceny nie nazwałbym przystępną.
Ach, niestety. Mało kto potrafi docenić moją technikę. No, przez co nierzadko zdarza mi się nie dojadać, nie dopijać, nie... Ale nieważne.
Hmm, no niech ci będzie. Przynajmniej będę miał kontrolę nad tym, kto to ogląda.
Wino, szaleć.